I już się widzimy. Witam Ciebie ponownie. Dzisiaj porozmawiamy o mindsecie. To jest potrzebne. Wszystko, co się dzieje w Twojej głowie, albo przybliża Cię do Twojego sukcesu, albo Cię od niego oddala. Zestaw przekonań człowieka skutecznego, z kobietami szczęśliwego, spełnionego jest na ogół zupełnie innym zestawem przekonań niż u człowieka, który boryka się z problemami na tym tle. Dlatego dzisiaj dam Ci trzy porady dotyczące tego, jak lepiej myśleć, jaki mindset powinieneś mieć, czym się kierować, żeby twoje damsko-męskie życie sprawiało ci większą przyjemność, żebyś był bardziej szczęśliwym człowiekiem. Swoją drogą na końcu filmu jest niespodzianka, więc radzę ci obejrzeć cały dokładnie. Pierwsza moja porada będzie dotyczyła czegoś związanego z twoją energią. Bo energia w kontaktach damsko-męskich jest olbrzymio ważną rzeczą. Olbrzymio ważną rzeczą. Nieważne, jak dużo pieniędzy będziesz miał, jak super będziesz wyglądał, jeżeli będziesz miał energię do dupy, to kobiety będą cię omijały. Po prostu będziesz w jakiś sposób dla nich nieatrakcyjny, coś w tobie nie będzie ich przyciągało. Jeżeli twoje wibracje będą bardzo wysokie, to mogą dziać się cuda. Jeżeli jesteś w niskich wibracjach i to zauważasz, że zrobienie czegokolwiek w życiu może powodować w tobie problem. Wszystko wydaje się jakieś takie duże i po prostu z wielu rzeczy rezygnujesz, nie robisz wielu rzeczy, dlatego że poziom twojej energii ci na to nie pozwala. Dlatego ta energia jest tak ważna i to, co możesz do siebie powiedzieć, i to jest takie mindsetowe pierwsze coś, co chciałem ci powiedzieć, to jest to, żebyś zawsze sobie w takich codziennych sytuacjach pomyślał: wybieram wysoką wibrację. Jak tą wysoką wibrację wybierać? Zawsze do twojej dyspozycji jest to, na czym się skoncentrujesz. Do twojej dyspozycji niestety nie są wydarzenia w twoim życiu. Na, oczywiście na część masz wpływ, na część wydarzeń wpływu nie masz. Nawet jeżeli ty starasz się pracować nad swoim życiem tak, żeby ci nie stwarzało jakichś problemów i nie zajmowało twojej energii, no to może twoim bliskim dzieją się jakieś krzywdy, albo zawsze po prostu znajdą się jakieś rzeczy, które tę energię mogą tobie zabierać, ale zabierają ją wtedy, kiedy wchodzisz w te niskie wibracje, a ty masz w dyspozycji to, czy chcesz wejść, czy nie, wbrew temu, co może się wydawać. Niektórzy ludzie mówią, ja mam cięższe życie, skończ pieprzyć, w moim przypadku jest to trudniejsze, mam realne powody do zmartwień. Nie, nieważne jak ciężkie życie masz, yy, po prostu zawsze możesz zdecydować, czy koncentrujesz się na rozmyślaniu o twojej tej sytuacji, którą masz, czy koncentrujesz się na czymś, czego chcesz i myśląc o tym, automatycznie będziesz wydzielał dobre wibracje. Jak zabierasz swoją energię, a potem jesteś na randce z kobietą, to trudno jest ci mieć bardzo wysoką wibrację. Ja mam na przykład takiego kolegę, który no, ma niesamowite życie, niesamowity styl życia. Po prostu, no nie, nazwijmy to tak, nieograniczoną ilość pieniędzy, żadnych ograniczeń, robi co chce i przeżywa bardzo fajne sytuacje. Zawsze na spotkaniach z nim widzę, jaki jest uradowany, jak ta energia z niego tryska, ta wolna energia. Ale teraz coś ci powiem, to nie jest tak, że on ma takie super życie, dlatego yy, ma taką super energię. Bo ja jestem przekonany, bo znam tego człowieka, że gdyby było bardzo kiepsko, to on nadal y, koncentrowałby się tylko na rozwiązaniach i mówiłby o rzeczach, które chce przeżyć. A jak mówisz o rzeczach, które chcesz, to wydziela się dobra energia. I w tym momencie przepływ energii przez twoje ciało jest zupełnie inny. Zyskujesz nadwyżki energetyczne, wyróżniasz się wtedy spośród ludzi. Kiedy jesteś na randce, masz lepszy dostęp do tego, jak fajnym żartem zarzucić. Masz lepszy dostęp do tego, żeby skoncentrować się na pozytywnych odczuciach, bo to już nawet są nawyki. Nie wybierasz tych tych myśli, które jak wybierzesz, to czujesz, że osłabiają cię, tylko już tak bardzo nie lubisz smaku tego, że wybierasz te myśli, które czujesz, że jak o czymś pomyślisz, zaczynasz po prostu czuć się dobrze. Nie chcę za dużo mówić o samej tej energii, natomiast na, na mojej stronie, dla osób, które są na niej zarejestrowane w darmowych materiałach, jest taka półtora godzinna konferencja z, właśnie z energii, z tego, co ją zabiera, jak mieć lepszą energię i stan seksualny. To jest takie stara konferencja, kiedyś robiłem, możesz sobie zerknąć, jak cię te tematy interesują, bo nie każdego akurat będą aż tak bardzo interesowały. Ja tylko zmierzam do tego, że twoja energia do podchodzenia do kobiet, do tego, żeby mieć dobrą reakcję zwrotną, do aury, żeby na ciebie się patrzyły, do pozytywnej, seksualnej energii na randce. Nie da się, będąc smutnym człowiekiem, będąc człowiekiem, którego coś trapi, mieć to. Musisz mieć umiejętność wybiórczej koncentracji i tą koncentracją zarządzać. Że wybieram wysokie wibracje, wybieram myśl o wysokiej wibracji zawsze, kiedy mogę też wybrać tą negatywną. Zawsze mam do wyboru. Kobiety są wypuszczone. To jest jeden z poglądów ośmiu też z fundamentu sukcesu z kobietami, ale jest on bardzo fundamentalny i ja go tutaj przytoczę. Jeśli ja wierzę w to, że kobiety są wypuszczone na poziomie ogólnym, to ja mam motywację do tego, żeby je uwodzić, żeby dawać im przyjemność jako mężczyzna, bo wiem, że one są wypuszczone. Powiedz mi, czy zmienia się coś w tobie. Jeżeli byłbyś sobie, załóżmy, w centrum handlowym i widziałbyś tak rzutem oka chodzące kobiety po sklepach, po korytarzyku, no i byłoby ich tak powiedzmy z dziesięć, ale wiedziałbyś o tym, że to są piękne kobiety, które są totalnie zaspokojone pod każdym emocjonalnym względem, nie potrzebują żadnego uwodzenia, żadnego twojego dotyku, bo mają go pod dostatek, żadnego ciepłego słowa, żadnego komplementu, bo są za fajne. Jak wtedy byś się czuł? To byś się czuł tak trochę jak Taki intruz, że no ja spróbuję zrobić to, spróbuję podejść, może mi się coś uda zrobić, dlatego, że ja chcę zyskać to, czego one mają pod dostatkiem, bo mi jest tego mało, więc ja wyszedłem na podryw. Chcę tego od kobiet, one to mają pod dostatkiem, więc może uda mi się ją przekonać do siebie i wtedy ona też mi tego trochę da i ja też będę trochę tego miał. W drugim przypadku, jak wierzysz w to, że kobiety są wypuszczone, to widzisz te wszystkie piękne kobiety zupełnie innym okiem. One potrzebują czegoś, co ja mam i ja mogę im to dać. Czyli jakby zupełnie stawiacie to w innej roli. Zupełnie inaczej podchodzisz z czymś innym w głowie, do nich idziesz. Jak wiesz, że masz coś dla nich. Że jak ją zaczepiasz, ona się uśmiecha i uda się zrobić tak, żeby ona się zatrzymała i ciebie słucha, to wiesz, że ona się zatrzymała, bo jak miałaby się nie zatrzymać, skoro ona chce sprawdzić, czy przypadkiem ten dżentelmen, który ją zaczepił, właśnie nie sprawi jej dnia lepszym. Więc ten, to wierzenie jest pożyteczne i to nie jest wierzenie wyciągnięte ze skarpety na potrzebę motywacji, bo ja chcę się czymś motywować, więc a może se w takie coś uwierzę. Tylko tak jest. Po pierwsze dlatego, że mężczyźni tak ogólnie, ci, którzy się w ogóle nie interesują relacjami, w większości, w dziewięćdziesięciu pięciu procentach nie potrafią dawać kobietom tego, czego one emocjonalnie potrzebują. Nie potrafią dać dla jej ich kobiecości czegoś, co je tak porywa i sprawia, że są takie nasycone, takie natchnione i gotowe wejść w jakiś taki głęboki romans. Faceci są prozaiczni, czasami po prostu kobieta to jest od tego, żeby była w domu, żeby z kimś wyjść, obejrzeć Netflixa i tak dalej. I z takim nastawieniem kobieta też już przywykła do takiej prozy i spotykają się razem. Okazuje się, że mają wspólne tematy, w miarę się sobie podobają, potem tworzą związek, potem w tym związku tak sobie żyją i tego Netflixa oglądają. A potem zjawia się taki facet, który jest w stanie dostrzec w niej to, że ona ma pewne subtelności. Ty jako pasjonata jej osobowości, jej wyglądu na tyle ją zgłębiasz, że zauważasz jakieś, jakieś perełki w niej, w zachowaniu, w wyglądzie, już tak ogólnie mówię, które jej przedstawiasz i ona jest urzeczona tym, że ktoś ją tak może widzieć. Nawet ona siebie nigdy tak nie widziała i zaczyna jej się to podobać. Ten jej facet idzie gdzieś w odstawkę, a nawet jak jest, to tylko dlatego, że ona sobie myśli, ja go mam, ale, ale nie mogę zrezygnować też z kontaktu z tym facetem, który wchodzi ze mną w zupełnie inny świat i pokazuje mnie, mi taką, jakiej ja siebie jeszcze nie znałam. Dlatego kobiety są wypuszczone, bo nawet te wszystkie pozajmowane mają tego ciągle deficyt. Dwa, mam, mam, mam wrażenie, że to jest tak, że to się nigdy nie skończy, nie da się tego nasycić, tej studni, tam się nie da wlać tyle wody, żeby się, żeby się jakby za-, zatrzymał ten poziom. Zawsze kobieta będzie głodna na wysłuchanie, na doznanie jakiejś części siebie, której jeszcze nie poznała. A ty masz to w swoich rękach, że jak nie podejdziesz i jej tego nie dasz, to prawdopodobnie ją to nie spotka. Dlatego to daje mi zawsze taką motywację i bardzo życie mi to pokazuje, że to jest prawda. Kobiety zawsze będą chętnie przyjmowały atencję, aprobatę i emocje, które sprawiają, że ona czuje się kobietą, a tego jest zawsze im najbardziej potrzeba i najtrudniej jest im to dostać. I tu dochodzimy do trzeciego poglądu podpierającego ten powyższy. Uwodząc kobietę, dajesz jej prezent. Teraz dochodzimy do tego, że adoracja, jaką możesz obdarzyć kobietą, to jest olbrzymia siła w twoich rękach i olbrzymi prezent dla kobiety. Adoracja to jest to podrywanie kobiety w sposób odpowiedni, wyważony taki, żeby ona podczas tego podrywania miała z tego wielki fan, czuła się podkręcona tą całą sytuacją, a to jest zupełnie coś innego. Czyli tak mówimy o odpowiednim uwodzeniu, odpowiednim podejściu, odpowiednim podrywie. Jeżeli ty poznajesz kobiety, poznajesz ich naturę i wiesz, że one ciebie potrzebują i wiesz, że jak im sprawić tą przyjemność, to masz tak olbrzymi e, potencjał w swoich rękach. To jest potencjał taki, jak miliarderzy mają do tego, żeby czynić dobro, tak jak nawet Pablo Escobar budował, pomimo tego, kim był, budował jakieś tam szkoły i, i osiedla całe dla bezdomnych. Jeżeli masz, to możesz rozdać. I właśnie to jest to samo. Ta adoracja, spróbuj spojrzeć na to w ten sposób, to jest olbrzymi potencjał, olbrzymi kapitał, jaki ty jako facet posiadasz i możesz go rozdawać. Mało to, że możesz dać bardzo dużo, to jeszcze ciekawym aspektem tego jest to, że ty robiąc to zyskujesz jeszcze więcej dla siebie, zyskujesz jeszcze więcej wolnej energii, masz jeszcze więcej siły i to się wszystko spiralą nakręca. Posługując się przykładem, który podałem, widząc ludzi biednych, możesz na nich spojrzeć, możesz zignorować całkowicie, możesz iść w swoją stronę i zapomnieć o takim człowieku. Możesz zmienić jego życie, dając mu te pieniądze, czy tam budując mu dom, pomagając mu w jakiś sposób. A teraz, mając umiejętności odpowiedniej adoracji, odpowiedniego wzmocnienia psychiki, kobiecości yy, kobiet, odpowiednim zachowaniem i skierowaniem swojej uwagi na nią, możesz zmienić jej życie. I jeżeli ty sam po- potrzebujesz mieć więcej energii, to możesz dać więcej prezentów wokół siebie i uzyskasz wtedy od kobiet tak bardzo dużą energię zwrotną, że twoją energię to już kompletnie, y, twoje wibracje podnosi jeszcze wyżej, bo jak wiesz, od kobiet Dostajesz największą energię. Wbrew temu, co też niektórzy myślą i znam różne teorie, niektóre bardzo chore, ale tak naprawdę wszystko, co robimy w swoim życiu, jest po to, żeby być <clears throat> bardziej szczęśliwymi, bardziej spełnionymi. No, zwróć uwagę, czy nie. Wszystko, do czego dążysz w życiu, nie służy, żebyś czuł się gorzej, tylko lepiej. A płeć przeciwna może nam tego dać najwięcej, jak się okazuje. I wszyscy, y, historia to pokazuje, najwięksi władcy świata, mający ziemię, mający nieograniczone władze, bogactwa, tak naprawdę najwięcej i tak dostawali od kobiet, bo dla tych kobiet to zdobywali i byli w stanie to oddać, byli w stanie zginąć. Wszystko za to, żeby dostać energię od kobiety, na której im zależy, czy ogólnie jakoś w, w oczach kobiet być lepiej widzianym. Masz świadomość tego, że i tak najwięcej tej energii dobrej jesteś w stanie dostać od kobiet. Masz świadomość tego, że są wypuszczone i że masz olbrzymi prezent, który możesz im dać. Idziesz i rozdajesz te prezenty, zbierasz profity, masz jeszcze więcej tej energii i możesz zająć się pracą, podbijaniem swojego życia, wszelkimi zmianami, jak umiesz uwodzić, to jest olbrzymia siła. Umiejętności damsko-męskie, ja to powtarzałem nawet wczoraj na szkoleniu kursantowi, którego serdecznie pozdrawiam. Ja ciągle dziękuję za to, jak one potrafią osłodzić życie. Bo to jest więcej niż się ludziom wydaje. To nie jest tylko coś damsko-męskie, a życie to życie i tam są jeszcze inne aspekty życia i bardzo ważne i tak dalej. I to nie jest wszystko. To jest bardzo dużo właśnie, a jak nie masz energii, nie masz motywacji, nie masz dla kogo się piąć, dla kogo tych wszystkich rzeczy zdobywać, bo nawet się z nikim nie spotykasz, to nie masz motywacji. Więc to jest olbrzymio ważne i właśnie te umiejętności trzeba wykorzystywać, żeby sprawiać kobietom przyjemność, żeby podnosić ich życie, dawać im tak dużo pozytywnych yy, doznań, żeby one oddały tobie wdzięcznością bardzo dużo energii, którą ty wykorzystasz do tego, żeby twoje życie było jeszcze lepsze. I wszystko jest cacy. I o to właśnie chodzi. Więc sumując, wolna energia jest ci bardzo potrzebna, wybierasz zawsze wysokie wibracje, nie niskie. Zawsze mając problemy, możesz powiedzieć sobie, to nie one decydują o tym, jaką ja mam mieć wibrację. Ja wybieram lepszą wibrację. Jeżeli ta rzecz mi śmierdzi, ja ją rozwiążę, ale moich emocji tam nie będzie. One będą tu, a ręce będą rozwiązywały problemy. Druga rzecz jest taka, kobiety są wypuszczone, one ciebie potrzebują i ci daj im coś dobrego. Trzecia, ja mam, niezależnie kim jestem, duży prezent dla kobiety, dlatego że adoracja jest tym prezentem, odpowiednia, odpowiednie uwodzenie, odpowiedni podryw. I ja dając im to, dobierając odpowiednie słowa, zachowania i traktowanie kobiety, jestem w stanie dać jej bardzo dużo i generalnie, jak ci to wcześniej wytłumaczyłem, ma to olbrzymi wpływ na całe życie. Teraz rzecz, którą chciałem na koniec ogłosić, bo mamy okres letni skończony, niektórzy z was bawili się świetnie.
Niektórzy chcieliby, żeby było trochę lepiej, żeby było trochę inaczej, więc otwieram promocję dzisiaj na moje kursy, na moje poradniki, po to, żeby ułatwić Ci dojście do Twoich wymarzonych kompetencji damsko-męskich. Konkrety. Dzisiaj rozpoczynam promocję, jest siódmy, do dziesiątego do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć będzie ona trwała. Dotyczy ona wszystkich moich materiałów. Więc dla osób, które znają mnie tylko z filmów czy z wpisów, chcę powiedzieć, że oprócz tego, że się dzielę taką wiedzą ogólną i taką, można to powiedzieć, trochę nieprzygotowaną. Czy myślisz, że ja się do tego filmu przygotowywałem? Mam zestaw poradników dla każdego, które mają przesunąć twoją świadomość, twoją umiejętność uwodzenia kobiet, sprawiania im przyjemności dalej. Dla każdego coś się znajdzie, niezależnie od etapu, od zaawansowania, od spełnianej roli społecznej. I jeszcze raz zaznaczę, moje poradniki od takich porad YouTube'owych no różnią się przede wszystkim poukładaniem, usystematyzowaniem wiedzy, bo tam jest czas do tego, żeby się przygotować, porobić podpunkty, wszystko jakoś pokategoryzować, więc są to po prostu pakiety konkretnej wiedzy, mającej przynieść konkretny rezultat. I teraz dla osób, które otwierają mój sklep i tak widzą, o kurczę, tu są, jest tyle produktów, ja nawet nie wiem, co ja powinienem kupić i co jest dla mnie dobre na ten moment, bo piszą do mnie chłopaki, doradź mi, co ja mam wziąć, bo tu jest tajemnice gracza jedynka, tu jest dwójka, czym one się różnią, czy to kontynuacja, czy to uzupełnienie, czy to to samo. Ja już teraz powiem kilka słów dla osób, które chcą coś wiedzieć. Jeżeli zagadywanie do kobiet sprawia ci problem, inicjowanie znajomości, masz dużo twoim zdaniem myśli, które blokują cię w podchodzeniu do kobiet, dużo masz takich poglądów, które natychmiast się pojawiają i przez to nie podchodzisz, nie robisz nic, masz dużo przeszkód, które sam sobie stawiasz. Polecam zdecydowanie Fundament sukcesu z kobietami, bo tam takich poglądów, jak tutaj dzisiaj dałem trzy, jest osiem takich głównych, podstawowych, moim zdaniem najgorszych, które trzeba zmienić, trzeba to przełamać. Podstawy atrakcyjności, co jest absolutnie, atrak- budowanie atrakcyjności jest podstawą w uwodzeniu. I tam jest gratis jeszcze e-book, który daje totalne podstawy, ale właśnie zawsze mam to, że to chyba jest za tanie, bo za dużo tam jest w tym fundamencie, bo tam jest jeszcze audiobook do samochodu, na słuchawki i cały e-book rzeczy technicznych, jak wychodzisz na podryw, bardzo dużo trików takich, jak się przygotować, jak poderwać, jak zrobić, nie chcę nawet mówić na kanale publicznym, co, co dalej. To jest fundament sukcesu z kobietami. Dla takich osób, a szczególnie takich, które są w wieku szkolnym i powiedzmy wczesnostudenckim, jak zdobyć dziewczynę, która ci się podoba, bardzo bym polecał. Tam jest dużo takich podstaw, ale też tam jest o inwestycji, bo tam często faceci mówią, a jak nie przeinwestować, skąd ja mam wiedzieć, kiedy ja za dużo zainwestowałem, kiedy napisać do niej, kiedy to, kiedy tamto. Mam koleżankę w szkole, mam koleżankę w pracy, jak ją zagadać, albo nie mogę się pozbierać po swojej ex, ciągle mam doły, jak ją mogę odzyskać. To wszystko jest w jak zdobyć dziewczynę, która ci się podoba i tam jest gratis jeszcze też taki e-book, który teraz, jak pomyślałem, ja chyba o tym e-booku coś opowiadam w tej darmowej konferencji, o której wspomniałem.
o odzyskiwaniu swojego stanu emocjonalnego i budowaniu aury seksualnej, która jest za darmo na moim, po zarejestrowaniu na mojej stronie. Tam wspominam o e-booku, który tu jest właśnie gratis też, do jak zdobyć dziewczynę, która ci się podoba. A jeżeli jesteś osobą, która tak bardzo jest zdeterminowana do tego, żeby mocno zająć się przepracowaniem w sobie umiejętności zapoznawania kobiet w różnych sytuacjach w ciągu dnia, W, chcesz wiedzieć, jak to wszystko dźwignąć emocjonalnie, jak, jak, jak sobie radzić z tym, żeby to wszystko ci po prostu zagrało. Jak, jak się motywować, jak w ogóle ten cały tak zwany day game ogarnąć i chcesz mieć nagrania wideo pokazujące detale, na co zwrócić uwagę, potem wszystko do randki, co przed randką, co po randce, potem co, co przy domu, co w sprawy seksu i tak dalej, wszystko tajemnice gracza dwójka. To nie jest jedynka, to są zupełnie różne produkty i w dwójce właśnie to jest takie coś, jeżeli jesteś totalnie początkujący, ja bym zaczął od fundamentów, ewentualnie fundamenty i właśnie T G dwa, bo to są takie pakiety ym, przygotowujące cię konkretnie w pewnych po prostu rzeczach. Więc T G dwa to jest od wyjścia do uwiedzenia kobiety, po prostu wszystko etap randki, zagadania, na po prostu jak na dyskotekach sobie radzić, wszystkie te znaki zainteresowania, jak odczytywać, jak podchodzić do kobiet w tańcu, masz tam sceny po prostu z kobietą nagrane, jest wszystko na wideo, wszystko wytłumaczone, to są duże pakiety. To w nich znajdziesz. Potem się pojawia pytanie, no dobra, no to jest jeszcze tajemnica gracza jedynka, to czym to się różni? Jeżeli masz problem z budowaniem relacji seksualnych, ja często widzę u facetów problem ze zbyciem, byciem zbyt grzecznym, zbyt takim y, darzącym kobiety takim złym respektem, w tym złym znaczeniu. Zdecydowanie, żeby kobiety cię wybierały, żeby się w tobie zakochiwały, musisz umieć budować w nich mocne emocje, musisz być takim twardym facetem y, i ta cała umiejętność tego, tej seksualnej strony, która sprawia, że nie wpadasz też w szufladkę przyjaciel, to jest tajemnica gracza jedynka. Tam też jest o podchodzeniu, tam też jest ta droga, jak w Tajemnica Gracza dwójce, że są scenki różne z podchodzenia, z prowadzenia kobiety, są scenki też z klubu, z, z scenki mowy ciała pokazującą mowę ciała, triki mowy ciała różne, które sprawiają, że kobiety do ciebie zagadują i tak dalej. To jest tak, że w dwójce i w jedynce Tajemnic Gracza są zupełnie inne rzeczy pokazane, jakby czasami dotyczą tych samych etapów, czyli na przykład jest zagadywanie, jak to robić, ale te sceny w jedynce i w dwójce to są zupełnie inne aspekty i inne rzeczy pokazane. Jak się domyślasz, wiedza o uwodzeniu jest wielka, więc jest co upakować w jeden i w drugi pakiet i to są zupełnie inne rzeczy. Czyli jeżeli czujesz, że brakuje ci trochę jaj i że nie masz takiego tego bad boya w sobie, no to jedynka Tajemnic Gracza. A potem są produkty uzupełniające, czyli jeżeli tak wiele razy yy, skończyłeś z kobietą w jednym pomieszczeniu u ciebie w mieszkaniu, czy gdzieś u niej i po prostu nie chce ona potem się spotykać, bo ty się nie sprawdzasz, nie potrafisz dojść do tego, do czego powinieneś dojść, no to jak sprawić, by nie miała odmówić? Tam jest szereg wszelkich porad dotyczących tego, jak kobieta wchodzi do twojego mieszkania. Totalne A B C na scenkach, na wideo, dokładnie super masaż pokazany, w którym kobiety mają olbrzymi problem się oprzeć. Po prostu no, jest tam masa wszystkich takich y, wariantów, że jeżeli zdarzy się z kobietą to, ona się zachowa tak, robisz tak, jeśli tak, to tak, jeśli tak, to tak. I wszystko służy temu, żebyś tak umiał poprowadzić z kobietą sytuację, żeby dać jej to, czego ona chce, bo często ona nawet jak to chce, to ci tego nie chce dać, bo myśli, że tak trzeba, ale chce tego, rozumiesz? Więc trzeba z kobietą wspólnie rozwiązać jej problemy w głowie i dać jej to, czego ona chce, i od tego jest ten produkt. Puh! Jak uwiodłem dwadzieścia kobiet? No, historie spisane na kolanie wiele lat temu, świeżo po akcjach, które były no naprawdę niezłe. Raporty po prostu opowiadające, jak do pewnych rzeczy doszedłem. dwadzieścia wybranych po prostu jakichś tam jest historii, które, z których możesz wyciągnąć wnioski. Ale do tego jest też ciekawy bonus, bo masz tam pięć różnych raportów moich po prostu jakichś tam e, dyskusji, czy tam na gadu-gadu jeszcze kiedyś, czy różnych takich po prostu dialogów z kobietami, w których ja zaznaczam, e, wynotowuję, co wówczas robię, co powoduje, że buduję emocje, przechodzę różne rzeczy, po prostu no zarąbiste gotowce, zarąbiste porady na wywoływanie fantazji, na przechodzenie problemów, różnych rzeczy. To jest też tanie jak na, jak na to, co się kupuje. To są takie produkty dodatkowe. Moja książka, oczywiście Odkryte karty, ona jest jakby zupełnie nieporadnikiem, to nie jest już coś takiego, jak mówiłem teraz o innych produktach. Po prostu moja książka to jest moje serce na papierze, moja, moje życie. Opis mojej drogi całej od dziecka, od pierwszych doświadczeń z kobietami do, do <laughs> doświadczeń absolutnych teraz, jak przeszedłem calutką tą drogę. Najprościej mówiąc, to jest Odkryte karty. Tajemnice uwodzenia w sieci, jak sama nazwa mówi, jeżeli chcesz grać przez internet, mieć w tym dobre rezultaty, to jest dla ciebie. Jest tam wiele godzin wideo, różnych przykładów, rozmaitości, wszystko w ofercie wyczytasz. I na koniec zostawiłem Gracza Doskonałego, dlatego że to jest największy z moich materiałów, jaki stworzyłem. Gracz Doskonały jest zarówno dla osób, które życiowo powinny całkowicie wejść na nowy poziom skuteczności w różnych rzeczach, być po prostu porozwiązywać wiele rzeczy, które mają wpływ na to, jak kobiety ich odbierają, ale niekoniecznie dotyczą samego uwodzenia. Zarobki, twoje osobiste spełnienie, twoje całe życie, twoja sylwetka, twój wygląd, twój ubiór, twoje zdrowie, twój poziom energii, twoja koncentracja, To jest kurs dziewięćdziesięciodniowy, gdzie codziennie dostajesz ode mnie lekcję, w której mówię ci, co masz robić. Dla osób, które w ogóle nie chcą myśleć, chcą codziennie wiedzieć, co mają robić, gotowiec. Na dziewięćdziesiąt dni rozwój. To jest gracz doskonały. W pierwsze czterdzieści pięć dni przygotowuje ciebie, robi z ciebie człowieka, który ma znacznie większe szanse w uwodzeniu, a potem kolejne czterdzieści pięć dni to jest typowo step to step codziennie, co masz robić, żeby nauczyć się uwodzić kobiety, rozkręcić te swoje y, zagadywanie, randki i w międzyczasie cię motywuje. Po prostu dziewięćdziesiąt dni zaplanowanego rozwoju. Oprócz tego wideo z mistrzem polskiej kulturystyki, y, który mówi, jak poprawić swoje ciało, Zofia Kulewicz, y, sławna stylistka mówiąca, jak się ubrać, y, Michał Undra, twój osobisty doradca zdrowia, wyślesz mu swój opis twojej obecnej diety, celów twoich, on ci specjalnie dla ciebie ułoży prestiżowy doradca do zdrowia i dietetyk dietę dla ciebie, więc ten, ci ludzie z nami pracują, to jest gracz doskonały. Z graczami doskonałymi widzę się raz w roku za darmo na szkoleniu, na sali, gdzie po prostu no, w ogień krzyżowy idą pytania, odpowiedzi na wszelkie wasze pytania. Dwa takie spotkania już są udokumentowane na wideo, też do nich dostajesz dostęp po zakupieniu tego pakietu. Specjalna grupa dla graczów doskonałych, więc to jest taki największy z moich pakietów. Dla osób, które lubią samorozwój, nie są totalnie jakby zagubione w życiu, nie potrzebują naprawiać wszystkiego, też znajdą tam bardzo dużo w Graczu Doskonałym, bo to jest po prostu pigułka moich nie tylko uwodzeniowych, ale całościowo życiowych doświadczeń. Tak jakbym miał pokazać komuś, jak się żyje na tej ziemi i być szczęśliwym, Gracz Doskonały to jest taka ode mnie esencja całego mojej największej wiedzy, którą się w życiu nauczyłem. Nagadałem się dość. Dzisiaj rozpoczyna się promocja. Żeby z niej skorzystać, trzeba najpierw dodać produkt do koszyka i dopiero przy koszyku pojawi się pole do wpisania kuponu rabatowego, który brzmi lepsza jesień. Nie piszemy polskich znaków, nie robimy przerwy, tak jak na Instagramie. Lepsza jesień. dziesiątego o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć kod rabatowy przestaje działać, ceny zaczynają być cenami regularnymi, więc masz okazję teraz nabyć taniej e, moje materiały, dołączyć tym samym do grupy Dylematy Relacji, bo dostaję dużo zgłoszeń od chłopaków, którzy myślą, że wystarczy być widzem, żeby mieć tam wstęp. Nie, trzeba być klientem jakiegokolwiek materiału i wtedy masz wstęp, możesz truć tyłek, zadawać pytania, będziesz miał odpowiedzi, będziesz miał społeczność, która będzie ciebie wspierała, będziesz mógł zdobyć sobie winga, z którym będziesz wychodził na wspólne podrywy i tak dalej i tak dalej, więc korzyści z grupy na pewno są, wystarczy mieć jakiś produkt. Dzięki i do zobaczenia niebawem.
Wziąłem cię do tańca, chociaż nie lubię tańczyć. Pewny siebie byłem i bawiłem się tak, żeby mieć kontrolę. Aha. Chciałem dziś coś ugrać, ale nie pod tym adresem. To jest niedorzeczne, przecież jest tu tyle lasek. Grzeszę, kiedy olewam, wiem, że nie mam wiele czasu, a jestem tu z tobą. Że mam tak nieczyste serce, miewam takie chwile, w których coś się dzieje ze mną. Nie wiem, ile jeszcze trzymał, będę cię za ręce. Co tu dzieje się, nie wiem do końca, lecz jest to piękne.
Piękne.